Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje moich słów. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec jest większy ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Tak bardzo tęsknimy za pokojem, za pokojem serca. Czasami jednak mylimy go ze świętym spokojem, który próbujemy jakoś osiągnąć, tak żeby było przyjemnie, żeby na chwilę zapomnieć. Chcielibyśmy czasami, myśląc o pokoju, doświadczyć jakiejś sielankowości, takiego życia bez trosk, zmartwień. Niektórzy nawet mają pretensje do Boga, że przecież tak się modlą, a, a wcale tego nie otrzymują. A Jezus dzisiaj mówi: daję wam mój pokój, mój święty szalom, ale to nie jest pokój taki, jak daje świat. Mój pokój jest inny. To jest pokój, który możemy doświadczyć głęboko w sercu Który działa w nas i pomaga nam przejść przez wielkie burze. Tak jak w środku huraganu jest cisza, tak Bóg mówi, ty, mimo że będziesz pośród okoliczności, które będą próbowały ciebie rozwalić, możesz w sercu mieć taki pokój, który cię poprowadzi głęboko i się nie zawahasz. Przypomnijmy sobie tę scenę burzy na jeziorze Galilejskim. Kiedy jest burza, fale zalewają łódź. Jezus ma w sobie święty szalom, święty pokój, a apostołowie mówią, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. On rozkazuje, nastaje cisza, a później mówi, czemu tak bojaźliwi i małej wiary jesteście? Więc gdy ja słucham o pokoju, który zostawia Jezus, to dzisiaj wiesz, o co się modlę? Chciałbym, żeby ucichły wszystkie burze, ale jestem realistą. Wiem, że życie jest trudne. Wiem, że wielu sytuacji nie rozumiem. Modlę się o to, żebym umiał pośród tych burz mieć ten pokój w sercu, który bierze się z pewności, że Bóg jest ze mną. Jest taka pieśń, w której znajdziemy takie piękne, głębokie słowa. Znajduję łaskę, gdy nie mam sił do walki, inne wyjście, gdy nie ma żadnych drzwi. I gdy wspominam te wszystkie dni darowane mi, to dostrzegam w nich, że jest ktoś, kto był zawsze blisko mnie. W ogniu ze mną był ktoś jeszcze. Stał tuż obok mnie. W morzu ze mną był ktoś jeszcze. Uspokoił je. I gdy nie będę już pamiętać, kto mi wolność dał, wtedy krzyż niech mi przypomni tego, który za mnie zmarł. To są bardzo głębokie słowa, że w ogniu ze mną jest ktoś jeszcze. Może masz taki moment dzisiaj, że nie rozumiesz swojego życia, że wszystko jakby się pali, że toniesz, że nie rozumiesz nic. Jezus mówi, mój święty pokój który się bierze z bliskości ze mną, poprowadzi cię głęboko. Jezus mówi o pokoju serca. Święty Paweł w liście do Efezjan w drugim rozdziale powie: On bowiem jest naszym pokojem. Naszym pokojem jest Jezus. I to nie znaczy, że On sprzątnie wszystkie trudności, bo On mówi: niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka. A w liście do Kolosan święty Paweł będzie się modlił, by sercami waszymi rządził pokój Chrystusowy. Nie nieład, nie lęk, nie to, co nas rozwala, ale pokój Chrystusa. I dzisiaj Jezus mówi, skąd ten pokój się bierze? Od Ducha Świętego, który jest nam posyłany, który jest naszym parakletem, czyli obrońcą, adwokatem, kimś, kto zawsze jest po naszej stronie. To jest Bóg w nas. Jak zatem podążać za Duchem Świętym? Mieć relację z Bogiem. Ktoś powie, co to znaczy być z Bogiem. Tak jak można określić, że masz relację z przyjaciółką, z kumplem, z kimś bliskim, przez to, że spędzasz z nim czas, że poznajesz jego serce, że uczysz się, jaki on jest, jaka ona jest, że odsłaniasz trochę siebie. Bóg chce, żebyśmy tacy byli z Nim, w relacji, w bliskości. I On dzisiaj mówi, że kto Go kocha, będzie zachowywał Jego naukę, a Ojciec umiłuje Go, przyjdziemy do Niego i mieszkanie w Nim uczynimy. Co to znaczy mieszkać z kimś? Jak się z kimś mieszka, to się odsłania przed tym drugim, bo nie da się chodzić w maskach, grać. My możemy zagrać w towarzystwie, błysnąć, opowiemy jakieś historie, podkoloryzujemy, ale w domu pośród swoich zdemaskują nas szybko. Tam aktorstwo nie przejdzie. Tam musimy być autentyczni. Mieszkać to też wpuścić kogoś do swojego życia. Wystawić się na to, że ktoś mnie zrani, ale też wystawić się na to, że ktoś poniesie moją historię życia. Pomyśl, czy Bóg w twoim życiu jest tym, który z tobą mieszka? Czy chcesz tego? Czy jest może jakimś lokatorem, który czasem bywa, ale kompletnie mnie nie interesuje?
Czy jest tym, który pomieszkuje od czasu do czasu? A może jest intruzem? Jezus mówi, nie zostawię was sierotami. Duch Święty naprawdę będzie was prowadził, będzie ożywiał Ewangelię, przypomni wam, ale żeby nam coś przypomniał, to najpierw musimy coś usłyszeć. Wiesz, jak wejść w relację z Bogiem, bo tutaj chodzi o konkret, nie o takie gadanie dla gadania. Powiedzmy, że damy Bogu jeden procent naszego czasu. Zobacz, Bóg ci daje dwadzieścia cztery godziny. A gdyby Mu tak oddać jeden procent, to jest około czternastu minut. Stać cię na to, żeby poświęcić Bogu dziennie czternaście minut? To jest tylko jeden procent dnia. Czasem ludzie mówią, ja Bogu daję sto procent życia, ja chcę na całość. Ja sobie myślę, hola, hola, poczekaj, poczekaj. Czy ty chociaż jeden procent umiesz Bogu dać? Czy umiesz z Nim posiedzieć kwadrans? Tak, żeby Go posłuchać, tak, żeby Mu opowiedzieć o swoim życiu, tak, żeby Go zaprosić do tego ognia, który masz w sobie. I gdy tak będę siadał z Bogiem, dając Mu, co co jest jeden procent dnia, ale te minimum, to nie będę miał wątpliwości, że ja żyję w relacji z Nim, że Go zapraszam do codzienności, że On ma na mnie wpływ i że mnie prowadzi. Wtedy w czasie tych Twoich modlitw On Cię będzie prowadził, będzie Ci przypominał, będzie ożywiał tą Ewangelię, że ona nie jest z archiwum sprzed dwóch tysięcy lat wyciągnięta jak jakieś starodruki, ale że to jest karta żywa, która mnie może dzisiaj poprowadzić w moim dniu, w moim kryzysie, w pracy, w małżeństwie, w kapłaństwie, w rodzinie. Bo to jest słowo, które jest ogniem, które jest żywe. Zacząłem tą pieśnią i chcę skończyć tak samo. Wiem, że w ogniu będziesz ze mną. Staniesz obok mnie. Wiem, że w morzu będziesz ze mną. Uspokoisz je. I gdy nie będę już pamiętać, jak wiele dałeś mi, nowe bitwy mi przypomną to, jak blisko jesteś Ty. Amen.